To, co wydarzyło się na tym spotkaniu, uderzy w rynki już za kilka godzin. Na pewno zmienności nam nie zabraknie. Oczywiście to jest taki wycinek satyryczny, ale na pewno warto się zapoznać z takim dłuższym, można powiedzieć, nagraniem. Przygotowałem taki wycinek z polskimi napisami, który trwa ponad siedem minut i właśnie to nagranie powoduje już, że ten materiał na YouTube będzie zbanowany. Tak więc, jeżeli chcesz oglądać takie materiały, to pamiętaj o aktywności, łapkę w górę, komentarz i oczywiście Twoja ocena sytuacji po wysłuchaniu tego, po wysłuchaniu tego całego fragmentu, bo Twoja opinia może być zupełnie inna od tej, którą kreują media, tak więc do tego oczywiście zachęcam. To, co jest pewne, to na pewno najbliższy tydzień, pierwszy tydzień marca dla rynków będzie oznaczał bardzo ciekawą zmienność. Rynki będą latać w jedną i w drugą stronę. Dodatkowo, jak wiemy, zawsze początek miesiąca to są istotne dane, które będą napływać, w tym oczywiście super piątek, który będzie zbliżał się wielkimi krokami, czyli dane z amerykańskiego rynku pracy. Stąd jutro spotykamy się na tym naszym głównym kanale i tutaj właśnie wleci podsumowanie sesji, a nie na kanale rynkowym, gdyż będziemy mieli okazję zobaczyć reakcję rynku, w tym również G P W, na to, co wydarzyło się na spotkaniu właśnie tych panów i jak rynki zaczęły to interpretować, bo na pewno dynamika i zmienność może być bardzo ciekawa, gdyż teraz te najbliższe dni będą pokazywać, kto chce na tym ugrać jak najwięcej i jak ta sytuacja będzie rozwiązywana już w najbliższych dniach, czy też nawet godzinach, dlatego nasza czujność będzie tutaj jak najbardziej wskazana. A ja witam Cię serdecznie na szybkim przekroju, szybkim skrócie informacji prosto z zagranicznego Twittera, czyli platformy X. Zobaczymy, co ciekawego dzieje się teraz i na jakie istotne informacje warto zwrócić uwagę. Jak masz jakieś ciekawe swoje oczywiście przemyślenia, czy też informacje, pochwal się i podziel w sekcji komentarzy, a ja już nie przedłużając, przechodzę do konkretów. Szef niezależnej amerykańskiej agencji chroniącej rządowych sygnalistów został w zeszłym miesiącu bezprawnie zwolniony przez prezydenta Donalda Trumpa, orzekł sędzia federalny. Jak widzimy, jest to tweet prosto z Bloomberga. Dodatkowo, również z Bloomberga, prezydent U S A Donald Trump nakazał Departamentowi Handlu wszczęcie dochodzenia w sprawie szkód dla bezpieczeństwa narodowego spowodowanych importem drewna, co stanowi podstawę prawną dla nowych taryf, które obiecał wprowadzić. I jest to dla nas bardzo ważna informacja. Już myślę, że warto szukać spółek, które zajmują się właśnie tego typu sektorem, w szczególności jeżeli Trump rzeczywiście będzie chciał się nim tutaj zająć i oczywiście wdrażać jakieś nowe taryfy. Dodatkowo Rubio ogłasza, że wykorzysta uprawnienia nadzwyczajne, aby przyspieszyć dostawę czterech miliardów dolarów pomocy wojskowej dla Izraela. Będziemy nadal wykorzystywać wszelkie narzędzia, aby wypełnić długoletnie zobowiązanie Ameryki dotyczące bezpieczeństwa Izraela, w tym środki służące przeciwdziałaniu zagrożeniom bezpieczeństwa.
Brazylia zaprasza Meksyk do udziału w szczycie BRICS w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a wiemy, że Meksyk jest teraz pod silną presją i na dużym radarze Trumpa. No i zobaczymy, jakie decyzje będą zapadać już niedługo właśnie w kontekście tego państwa. Dodatkowo prezydent Argentyny Milei powiedział, że zwróci się do Kongresu o poparcie dla nowego programu, który jego rząd negocjuje z Międzynarodowym Funduszem Walutowym. Jest to jak dotąd najbardziej konkretny znak, że rozmowy zbliżają się do finałowej fazy. Premier Słowacji Fico stwierdza, że Słowacja nie wesprze Ukrainy finansowo ani militarnie i żąda natychmiastowego zawieszenia broni. Stało się to dzień po wyrzuceniu prezydenta Ukrainy z Białego Domu i tym oczywiście wracamy do sytuacji, którą obserwowaliśmy na początku, do tych informacji, bo jest ich całkiem sporo i na pewno również warto się nad tym wszystkim zastanowić. Bloomberg podaje, że Trump prywatnie jasno dał do zrozumienia, że chce publicznych przeprosin od Zełenskiego, jeśli stosunki między U S A a Ukrainą mają zostać naprawione. Jak Ci się wydaje, czy rzeczywiście do takich przeprosin powinno dojść? A jeżeli tak, to z której strony? Daj znać w komentarzu. Dodatkowo, co wydarzyło się w Białym Domu po konfrontacji Trumpa i Zełenskiego? Administracja prezydenta U S A Donalda Trumpa jednogłośnie podjęła decyzję o zakończeniu negocjacji z prezydentem Ukrainy. W związku ze sporem w gabinecie owalnym ujawnił doradca Trumpa do spraw bezpieczeństwa narodowego Mike Waltz. Mieliśmy spotkanie po tej konfrontacji. Praktycznie jednogłośnie poinformowaliśmy prezydenta, że po takiej zniewadze w gabinecie owalnym po prostu nie widzimy drogi naprzód, a jakiekolwiek dalsze zaangażowanie byłoby krokiem wstecz, powiedział. Uważa, że Zełenski wyrządził swojemu krajowi krzywdę. Według doradcy Trumpa negocjacje i potencjalne porozumienie w sprawie zasobów naturalnych mogłoby być pozytywną okazją dla Ukrainy. Waltz stwierdził również, że jeśli Zełenski chciał wyrazić swój sprzeciw wobec podejścia Trumpa, powinien zrobić to za zamkniętymi drzwiami, a nie publicznie. Zgadzasz się z tą tezą? Daj znać w komentarzu, popatrzmy dalej. Premier Włoch Giorgia Meloni rozmawiała telefonicznie z prezydentem U S A Donaldem Trumpem w sobotni wieczór przed Europejskim Szczytem Bezpieczeństwa, na którym spotka się z przywódcą Ukrainy. Jeśli sposób, w jaki Trump traktuje Ukrainę, popsuje stosunki z Europą, U S A znajdą się w słabszej pozycji wobec wszystkich swoich przeciwników, w tym Chin, podaje Bloomberg. No zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie. A kto chce na tym wszystkim ugrać najwięcej? No już zdjęcie tego pana widzimy i zobaczmy, co tutaj się dzieje. Emmanuel Macron prezydent Francji. Unia Europejska może udzielić Ukrainie setek miliardów euro finansowania na szczycie Unii Europejskiej szóstego marca. Jeśli Putin nie zostanie powstrzymany, będzie kontynuował, następne na będzie Mołdawia, a następnie może być to Rumunia. Na naszych granicach jest uzbrojona i agresywna Rosja. Prowadzi ona działania terrorystyczne, masowe kampanie dezinformacyjne tutaj i w Europie. Stawką jest nasze bezpieczeństwo. Jeśli ktoś bawi się w trzecią wojnę światową, to jest to Putin. To on rozpoczął agresję trzy lata temu. Putin sprowadził do Europy dziesięć tysięcy północno-koreańskich żołnierzy. Błagał o irańskie drony, w zamian wspierając ich program nuklearny, aby prowadzić wojnę w Europie. Chcę, żeby Amerykanie zrozumieli, że oderwanie się od Ukrainy nie leży w ich interesie. Porzucenie Ukrainy bez gwarancji bezpieczeństwa osłabiłoby odstraszanie przeciwko Rosji, Chinom i innym. Oczywistym przeznaczeniem Ameryki jest stanąć po stronie Ukraińców. Nie ma co do tego wątpliwości. Jeżeli Unia Europejska chce wspierać setkami miliardów euro, no to pamiętaj, skąd pochodzą te pieniądze. Od każdego obywatela Unii Europejskiej. Każdy dorzuci swój grosz. Jeżeli chodzi o Macron omawia pomysł Friedricha Merza, zgodnie z którym Francja powinna stworzyć parasol ochronny przed bronią jądrową dla Europy. W rozmowie z prasą portugalską Macron stwierdził, że jeśli nasi koledzy chcą zmierzać w kierunku większej autonomii i zdolności odstraszających, będziemy musieli rozpocząć tę głęboką dyskusję strategiczną. Ma ona bardzo delikatne i poufne elementy, ale jestem dostępny i otwarty na tę dyskusję. Macron kontynuował stwierdzając, Francja ma pełną autonomię w tej dziedzinie. Innymi słowy, nie jesteśmy zależni od nikogo w kwestii produkcji naszych zdolności nuklearnych i konserwacji i obsługa drogą powietrzną i morską, co również jest francuską specyfiką. Podkreślił również, że potencjał nuklearny Francji różni się od potencjału Wielkiej Brytanii, mówiąc, nasi brytyjscy przyjaciele mają mniej wszechstronny potencjał nuklearny niż my. Są bardziej zależni od swoich amerykańskich partnerów. Jestem gotowy omówić tę ostatecznie suwerenną zdolność, jeśli oznacza to, że możemy zbudować większe europejskie siły. Prośba Merza została wygłoszona, gdy mówił o potrzebie bezpieczeństwa nuklearnego w świecie, w którym gwarancje bezpieczeństwa U S A dla NATO nie są pewne. Macron wezwał wczoraj Europę do odkrycia na nowo smaku ryzyka, ambicji i władzy oraz odrzucenia zależności od Stanów Zjednoczonych. Przemawiając podczas dwudniowej wizyty w Portugalii, Macron powiedział, że Europa musi być bardziej zjednoczona i silniejsza niż kiedykolwiek oraz podjąć zdecydowane kroki w sprawach technologicznych, przemysłowych i obronnych. Widzę wielu ludzi w Europie, którzy mówią, musimy być mili dla Amerykanów, to minie, musimy się wycofać, powiedział Macron w komentarzu cytowanym przez telewizję B F M.
Prezydent Francji dodał, ostrzegając Europę przed wejściem w szczęśliwą zależność, że poddanie się nie jest odpowiedzią. Były prezydent, jeden z głównych liderów opozycji przed inwazją Petro Poroszenko, mówiąc o spotkaniu Trumpa z Zełenskim. Połowa kraju nie mogła spać wczoraj w nocy po obejrzeniu filmów z Waszyngtonu. Wszyscy wstrzymujemy oddech dla Ukrainy. Wszyscy pytają, co dalej. Niektórzy oczekiwali, że skrytykuję Zełenskiego, ale nie, nie będzie żadnej krytyki, bo to nie jest to, czego kraj potrzebuje teraz. Prezydent Czech. Nadszedł czas, aby zacząć rozważać szeroką koalicję chętnych do sprawiedliwego pokoju dla Ukrainy. Pokój na warunkach agresora nazywa się kapitulacją i tylko zachęciłby wszystkich obecnych i przyszłych agresorów. Macron mówi, że Europa może zdecydować się na udzielenie Ukrainie setek miliardów euro na nadzwyczajnym spotkaniu w sprawie Ukrainy szóstego marca. Warto tę datę zapamiętać. Premier Wielkiej Brytanii spotyka się z Zełenskim i mówi mu, że Ukraina ma pełne poparcie w Wielkiej Brytanii. Powiedział również, że zarówno Wielka Brytania, jak i Ukraina chcą osiągnąć trwały pokój. Premier Wielkiej Brytanii podpisuje umowę, na mocy której ukraińskie siły zbrojne otrzymają trzy i trzy dziesiąte miliarda dolarów. Premier Wielkiej Brytanii próbował bez powodzenia przekonać prezydenta Donalda Trumpa i prezydenta Ukrainy do powrotu do stołu negocjacyjnego po transmitowanym w telewizji konflikcie między nimi. No, a przypominam, że Trump raczej oczekuje przeprosin. Premier Wielkiej Brytanii powie europejskim liderom, że muszą zmierzyć się z brutalną rzeczywistością i zwiększyć wydatki na obronę, ponieważ chciał wykorzystać swoje wpływy w Białym Domu, aby zapobiec rozpadowi sojuszu transatlantyckiego z powodu Ukrainy. W trzecią rocznicę pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę Erdogan oświadczył, że pełne członkostwo Turcji w Unii Europejskiej jest jedynym rozwiązaniem problemów obronnych Europy. No ale przypominam, że Unia Europejska jakoś nigdy nie chciała przyjąć Turcji, stąd oczywiście Turcja będzie bardzo ważnym kandydatem, na przykład do BRICS, a pamiętajmy, że Turcja może być czarnym koniem w tym rozdaniu i Turcji raczej nie ma co lekceważyć, pamiętając o potędze tureckiej armii. Jednym słowem, tutaj Erdogan również może chcieć jakieś swoje cele osiągnąć. Dodatkowo prezydent Niemiec. Nigdy nie myślałem, że pewnego dnia będziemy musieli chronić Ukrainę przed U S A. Emocje w Europie utrzymują się po spotkaniu Trumpa z prezydentem Ukrainy. Niemiecka minister spraw zagranicznych wzywa do odblokowania pomocy dla Ukrainy i utworzenia wspólnych sił europejskich. Kluczowe stwierdzenia możesz sobie zatrzymać i się z tym zapoznać. Ja przytoczę w sumie tylko jeden. Ukraina potrzebuje kompleksowego pakietu wsparcia finansowego. Wzywam wszystkie partie demokratyczne reprezentowane w Bundestagu do uwolnienia trzech miliardów zablokowanej pomocy.
Nie wiem, kto oprócz Trumpa i U S A może powstrzymać tę wojnę, powiedział prezydent Polski Duda. Odpowiedział na konflikt między prezydentem Ukrainy a prezydentem U S A. Popierasz Andrzeja Dudę? Daj znać w komentarzu. Szef NATO Mark Rutte mówi, że Zełenski musi przywrócić stosunki z prezydentem Trumpem i Stanami Zjednoczonymi. Musisz znaleźć sposób, drogi Włodymirze, na odbudowanie relacji z Donaldem Trumpem i amerykańską administracją. Co musiałby zrobić? No, pewnie przeprosić oficjalnie Donalda Trumpa. Pytanie, czy do tego w ogóle może dojść. Chiny odkryły nieograniczone źródło energii, które może zasilać kraj przez sześćdziesiąt tysięcy lat, twierdzą geolodzy z Pekinu. Putin oferuje Stanom Zjednoczonym umowę na wydobycie rzadkich minerałów i stwierdza, że Rosja ma znacznie większe rezerwy pierwiastków ziem rzadkich niż Ukraina. I na deserek senator U S A Mike Lee wzywa Stany Zjednoczone do opuszczenia NATO. A co na to? Elon Musk? Elon Musk popiera pomysł opuszczenia NATO przez Stany Zjednoczone. Jak ci się wydaje, co taka decyzja, gdyby weszła w życie, oznacza dla bezpieczeństwa Europy, dla bezpieczeństwa Polski? Daj znać w komentarzu i oczywiście również podziel się swoimi przemyśleniami odnośnie tego całego zamieszania, które wybuchło podczas tego istotnego wydarzenia i jak to już za kilka godzin będzie wpływać na sentyment ogólnorynkowy. Jutro już zapraszam na podsumowanie sesji, bo na pewno będzie to bardzo ciekawe podsumowanie właśnie na tym kanale. Wieczorem na pewno się ukaże i zobaczymy, jak na to wszystko zareagowały rynki światowe, jak zareagowała G P W. Też podrzucę kilka rynkowych informacji, tak więc na pewno warto wyczekiwać tego materiału. I teraz już zapraszam na właśnie ten zapowiadany na początku tego nagrania materiał, te dosłownie kilka minut, w których możesz posłuchać i wyrobić sobie opinię na temat tego wydarzenia, które no pewnie już przeszło do historii. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego, hej!
This thing over with. You see the hatred he's got for Putin. It's very tough for me to make a deal with that kind of hate. He's got tremendous hatred. And I understand that, but I can tell you the other side isn't exactly in love with, you know, him either. Uh, so it's not a question of alignment. I have to, I'm aligned with the world. I want to get the thing set. I'm aligned with Europe. I want to see if we can get this thing done. You want me to be tough? I could be tougher than any human being you've ever seen. I'd be so tough. But you're never gonna get a deal that way. So that's the way it goes. All right, one more question.
May I say something? May I say something? Yeah, well, Matt, hey, I, I want to respond to this. So look, for four years in the United States of America, we had a president who stood up at press conferences and talked tough about Vladimir Putin, and then Putin invaded Ukraine and destroyed a significant chunk of the country. The path to peace and the path to prosperity is maybe engaging in diplomacy. We tried the pathway of Joe Biden of thumping our chest and pretending that the president of the United States' words mattered more than the president of the United States' actions.
What makes America a good country is America engaging in diplomacy. That's what President Trump is doing.
Can I ask you?
Sure.
Yeah?
Yeah.
Okay. So he occupied it, uh, our parts, big parts of Ukraine, part of East and Crimea. Uh, so he occupied it on twenty fourteen. So during a lot of years, so I'm not speaking about just Biden, but those time was Obama, then President Obama, then President Trump, then President Biden, now the President Trump, and God bless, now President Trump will stop him. But during twenty fourteen, nobody stopped him. He just occupied and took. He killed people. You know what the contact line?
twenty fifteen.
twenty fourteen.
twenty fourteen and twenty fifteen.
Or twenty fourteen.
fourteen, yeah, yeah. So he killed,
I was, I was not here.
That's exactly right.
yeah, but, but, yes, but uh, during twenty fourteen till twenty twenty-two, yeah, the same, was the situation the same? The people are been dying on the contact line. Nobody stopped him. You know that we had conversations with him, a lot of conversation, my bilateral conversation, and we signed with him, me, like a new president. In twenty nineteen, I signed with him the deal. I signed with him, Macron and Merkel, we signed ceasefire. Ceasefire. All of them told me that he will never go. We signed him with gas contract. Gas contract. Yes, but after that, he broken this ceasefire. He killed our people and he didn't exchange prisoners. We signed the exchange of prisoners, but he didn't do it. What kind of diplomacy, J D, you are speaking about? What, what, you are, what, you, what do you mean?
I'm talking about the kind of diplomacy that's gonna end the destruction of your country.
Yes, but if you are not strong,
Mister President, Mister President, with respect, I think it's disrespectful for you to come into the Oval Office and try to litigate this in front of the American media. Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems. You should be thanking the president for trying to bring an end to this conflict.
have you ever been? Have you ever been to Ukraine that you say what problems we have?
I have been to, I have actually, I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mister President.
Come once.
Are, do you disagree that you've had problems bringing people into your military?
What? No, we have problems.
And do you think that it's respectful to come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to, trying to prevent the destruction of your country?
I, I will answer. I will answer it. A lot of, a lot of questions. Let's start from the beginning.
Sure.
First of all, during the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future. God bless, God bless, God bless.
You don't, you don't know that. You don't know that.
You will not have a war.
Don't, you gotta, don't tell us what we're gonna feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're gonna feel, because you're in no position to dictate that.
I'm not telling you, I'm answering on this question.
That's exactly what you're doing.
Remember this.
I'm not dictating.
You're in no position to dictate what we're gonna feel.
We're gonna feel very good.
You will, you will feel influence.
We're gonna feel very good and very strong.
I'm, I'm telling you, you will feel influence.
You're right now not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
From the very, from the very beginning of the war, from the very beginning of the war, Mister Brown, I, I was, I was in the.
You're not in a good position. You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right now, you don't.
I'm very serious, Mister President.
Yeah, you're playing cards.
I'm very serious.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people.
I'm the president in war. You think what you're what you're speaking about?
You're gambling with World War Three. You're gambling with World War Three.
What you're speaking about?
And what you're doing is very dis- disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should have.
You, I'm with all respect to your country. I'm very respect.
Have you said thank you once this entire meeting?
A lot of times, even today, even today.
No, in this entire meeting, have you said thank you? You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October.
Oh, I don't what what you are speaking about?
Offer some words of appreciation for the United States of America and the president who's trying to save your country.
Please, you think that if you will speak very loudly about the war, you can.
He's not speaking loudly. He's not speaking loudly.
Uh, can I can can I answer?
Your country's in big trouble. Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
I know, I know.
You're not winning. You're not winning this.
I we we, we are staying, Mister President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war.
You have a damn good chance of coming out okay because of us.
We've been alone, and we are thankful. I said thanks in this cabinet, and not only in this cabinet.
You, you haven't been alone. You haven't been alone. We gave you, through this stupid president, three hundred fifty billion dollars.
I, I said thank you. Thank you.
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your president. You voted for your president. Yes.
If, if you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in two weeks, okay?
What about we are speaking? You invited me. You invited me to speak. In three days, I heard it from Putin. In three days. This is something new.
Maybe less.
In two weeks. Of course, yes.
It's gonna be a very hard thing to do business like this, I tell you.
Again, ju- just say thank you, accept, accept that there, accept that, accept that there are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong.
You, I said a lot of times thank you to American people.
We know that you're wrong.
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on over here.
I understand, sir.
I
And you?
I understand.
think it's very important. That's why I kept this going so long. You have to be thankful. You don't have the cards.
I'm, I'm thankful.
You're buried there. Your, your people are dying.
I'm, I can tell you again, I know, don't, don't please, Mister President.
You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers. It would be a damn good thing. And then you, then you tell us, I don't want a ceasefire.
Mister President,
I don't want a ceasefire. I want to go and I want this. I, look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
of course, of course we want to stop the war, but I said, but I said to you, with guarantees,
Well, you're saying you don't want a ceasefire. I want a ceasefire because you'll get a ceasefire faster than an agreement.
ask our people about ceasefire, what they think. It doesn't matter for you what, what this nation, it wasn't with you.
That wasn't with me. That wasn't with me. That was with a, a guy named Biden who was not a smart person. That was with, that was with Obama.
But this is your, this is your president. It was your president.
Excuse me. That was with Obama, who gave you sheets, and I gave you javelins.
Yes.
I gave you the javelins to take out all those tanks. Obama gave you sheets.
In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins. You gotta be more thankful, because let me tell you, you don't have the cards. With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards.
One more question to my, Mister Vice President. I'm sorry, here.
It's gonna be a tough deal to make because the attitudes have to change.
Um, what if Russia breaks ceasefire? What if Russia